Łapanka, nie wiadomo gdzie się skryć. Czy w gnoju w oborze, czy w stodole. Pamiętam specjalnie tak, że to było układane, żeby z tyłu był luz. A później jak się jeszcze uleżało, to już tam można było spać nawet.
Uciekajcie do kościoła, nie przychodźcie, bo tu Niemcy obstawili, panie, tutaj kościół i będą ludzi łapać, wywozić. Tośmy uciekali na noc, panie, lasy blisko były, tośmy w nocy, panie, dotarli po, po tym lesie, kryliśmy się. Jak tam jakiś samochód leciał, czy to, to każdy cichutko kładł się pod krzakami i leżał.
Jak było parę razy, ktoś przyleciał z tego końca i mówi, chowajta się, jak to na wsi dawniej, bo jest łapanka. No to każdy leciał gdzie tylko, ale była nieprawda. Raz to aż uciekliśmy, wie pani, gdzie jest Brzozowica? Tam mój stryj miał stodołę, ten, ten Jaśki Mandeckiej ojciec. I myśmy tam, nas cała grupa z Wieniawy, chłopaki, dziewczyny, wszystko. I to takśmy szli przez stawy te kłudzińskie aż tam do tego. Po rosie, po, po, po rowach różnych się przeskakiwało. Też nie było wtedy tego. A proszę pani, jak była łapanka, to wszyscy spali w domu, bo nikt nie, nie wiedział i nikt nie powiedział. Wczesnym rankiem, tyle że brzask się zrobił, zaczęła, zaczęła ta cała kolumna niemiecka, granatowa policja. Wtedy było dużo poznaniaków tu w tej policji, bardzo dużo. Niektórzy byli poczciwi ludzie, a niektórzy to tak jak to ludzie. To, to tak było nie bardzo. To myśmy weszli, pani pewnie nie pamięta tego czworaka dworskiego, co tam był na tym placu, jak Władek, Wacek, Norek ma dom. To myśmy wszyscy wiaderkowej chłopaki, my dwie z Lucyną, moją siostrą, wszystko na ten czworak weszło na strych. Drabinę chłopcy wciągnęli i siedzieliśmy cichutko. Tam były cztery wejścia, cztery sienie i cztery wejścia. Ktoś z któregoś tego wejścia zakrzyknął tak: złaźcie z tej góry, bo Niemcy poszli po drabinę, będą sprawdzać, czy nie ma kogo. Na strychu. No to myśmy wszyscy pouciekali z tej góry i to po drzwiach.
Moja siostra poszła do dworu. Nie było młodej tej pani, tylko była jej teściowa, starsza babunia już taka. I tak mówię, proszę pani, niech mnie pani gdzie schowa. A gdzież się dziecko schowam? Tak jak to dawniej na wsi, pamięta pani, z szafy to nieraz tak stały na róg. O, tam była luka. To ona tak powiedziała, wchodź dziecko za tą szafę. Siostra tam weszła, odsunęły jej trochę, później zasunęły te, te dziewczyny, co były w kuchni dworskiej. I Niemiec tam wpadł, zajrzał za szafę i moją siostrę do samochodu.
Filip Hala. Filip Hala i zaraz jeszcze cały adres pani podam. Han bei Pungstadt i Kreis Darmstadt. A to jest wioska Han. Pod granicą francuską koło Renu tam byłam. No wywieźli nas. Wywieźli nas do Częstochowy. Tak, tam w Częstochowie znowu jakieś parowanie było tych rzeczy, te nasze bielizny stare i tak dalej. No cośmy mieli, to wszystko uparowane. A my żeśmy stali tak, jak żeśmy się urodzili. Tam i takie matki ciężarne były, mężczyźni byli. Tam nie było tego, tylko tak na raz nas puścili. No i proszę panią, potem nas wywieźli wieczorem do Niemiec.
Y, Wieźli was y, pociągiem czy samochodami?
Po, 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 pociągiem świńskim.
Po, poci- pociągiem.
No.
No.
No i potem tam znowu też byliśmy w tym Arwazancie, w tym Niemczech. No i tam po, po, przyjeżdżali już ci baworzy, co mieli nas pozabierać, przyjechali, pozabierali nas. No pojechaliśmy do tej baworki. No nie, nie prosi mnie do kuchni, żeby się napić, żeby się coś tego, tylko do obory. Pokazała mi krowy, świnie, no konie pokazała, to kurmy dużo pokazała. Dopiero później ja mówię, że chciałam się umyć. No, oni mnie nie rozumieli, a nikt nie. Ale pokazałam im wodę, bo tam kran był na dworzu, że ja się chcę umyć. Dopiero dałam miskę, umyłam się, ale nie dałam ręcznika, bo się brzydziła, bo ja Polka jestem. Musiałam się moim koszulą wytrzeć.
Mm.
Tak było.